Dzień dobry, nazywam się Kinga Matuszewska, jestem stylistką rzęs i brwi. Witam Cię na moim kanale. Dziś chciałabym pokazać, jak pielęgnować rzęsy przedłużane, czego unikać w codziennej pielęgnacji i pokazać kilka tipów, które znacznie mogą ułatwić zachowanie higieny rzęs przedłużanych. Zapraszam. Sama noszę przedłużane rzęsy. Noszę je od no, już ponad roku. Muszę powiedzieć, że bardzo ułatwiają mi poranki, szczególnie wtedy, kiedy się spieszę, kiedy nie mam czasu na podkreślanie oka. Mam pewność, że moje spojrzenie będzie na tyle wyraźne, że nie będę straszyć ludzi na ulicy, ale w tym filmie chcę powiedzieć o tym, jak odpowiednio pielęgnować te rzęsy, po to, żeby właśnie cieszyć się długotrwałą stylizacją, żeby rzęsy były puszyste, żeby wyglądały ładnie, żeby nasze oko było zdrowe, bo poza tym, że ma być piękne, musi też być właśnie odpowiednio pielęgnowane. Ja w codziennej pielęgnacji rzęs używam szamponu do y, rzęs. Szampon jest stworzony przez pewną firmę, którą y, ja na co dzień też używam w moich stylizacjach. Używam rzęs tej firmy y, i powiem, że bardzo fajnie się sprawdza. Y, moje oczy reagują na niego bardzo dobrze, nie piecze, nie szczypie, nie powoduje żadnego uczulenia, żadnej alergii, przy czym zachowuje wszelkie właściwości, które są odpowiednie dla zachowania właśnie higieny, odpowiedniego P H i tego, żeby oko było zdrowe. W moim przypadku procedura pielęgnacji rzęs wygląda następująco. Tuż po tym, jak zmyję całą twarz kosmetykami, które nie zawierają żadnych tłustych formuł, mogę przejść do tego, żeby wykonać demakijaż oka. Szampon nakładam na rzęsy palcami, nakładam na powieki, na rzęsy i używając pędzelka do rzęs delikatnie wymywam w kierunku do dołu całość makijażu. Robię to bardzo delikatnie, ale też bardzo dokładnie, ponieważ nie chcę, żeby na moich rzęsach zostały resztki makijażu czy inne zabrudzenia. Po tym przemywam bardzo delikatnie oczy wodą, dzięki czemu mam pewność, że resztki szamponu też wymyłam, całość zabrudzeń usunęłam. Kiedy już umyję moje rzęsy, mogę osuszyć je lekko ręcznikiem. Używam do tego ręcznika albo papierowego, albo ręcznika y, zwykłego. Tyle, że trzeba pamiętać o tym, żeby ten klasyczny ręcznik wymieniać tak średnio, y, no najlepiej codziennie, ale jeżeli nie, no to co drugi dzień.
Kiedy moje rzęsy są osuszone, mogę przejść do przeczesywania. Przeczesywanie rzęs po demakijażu jest o tyle ważne, że nada stylizacji puszystości i pozwoli ją zachować. W następnym kroku używam kosmetyków do pielęgnacji oka i bardzo ważnym jest to, żeby były one beztłuszczowe, ponieważ każdy kosmetyk, który będzie miał w swojej formule oleje, będzie powodował osłabienie stylizacji, ponieważ no, twarz cały czas pracuje, te kosmetyki będą y, razem z naszym sebum przemieszczały się, będą osiadały na rzęsach i takie olejowe formuły będą powodowały osłabienie wiązań kleju, a co za tym idzie, osłabienie stylizacji. A jak umyć rzęsy, jeżeli nie masz szamponu do rzęs? Bardzo prosty tip z wykorzystaniem płatka kosmetycznego i płynu micelarnego. Na płatek kosmetyczny nakładamy płyn micelarny, przykładamy płatek do ust, dmuchamy, z drugiej strony powstanie pianka i tą właśnie pianką, ale nie przy użyciu płatka, wymywamy sobie zabrudzenia i zanieczyszczenia z rzęs. Kolejnym sposobem na zachowanie odpowiedniej higieny oka będzie użycie płynu do higieny intymnej. Należy pamiętać, żeby to był bardzo delikatny płyn i jego bardzo małą ilość nakładamy na, palusz, na paluszki, rozpieniamy ją w dosyć dużej ilości wody, nakładamy delikatnie na rzęsy, po czym obficie spłukujemy wodą. Odpowiednia pielęgnacja rzęs przedłużanych jest bardzo ważna. I pamiętajmy, że to nie mycie rzęs osłabia stylizację, to wręcz przeciwnie, ich niemycie będzie powodowało, że rzęsy będą się szybciej sypać, będą y, osłabiały się wiązania kleju, ponieważ y, całe sebum, zanieczyszczenia, które będą osiadały na rzęsach, będą powodowały właśnie rozpuszczanie tych wiązań. Następna rzecz to jest zdrowie oka. Przez to, że oko nie będzie odpowiednio pielęgnowane, mogą wystąpić różnego rodzaju powikłania, które w przyszłości będą rzutowały na to, że zwyczajnie takich rzęs nie będzie można doczepiać, zakładać, czyli pozbawimy się czegoś, co jest dla nas dużym ułatwieniem. Następna rzecz, o której należy pamiętać, a której należy unikać, no to to, żeby w codziennej pielęgnacji jednak nie stosować tych kosmetyków z oleistymi formułami, ponieważ tak jak wspomniałam wcześniej, będą one osłabiały stylizację rzęs, a to też nie będzie fajne, bo będziemy zdenerwowane tym, że rzęsy będą się dużo wcześniej niż powinny osypywać.
Mam nadzieję, że mój film Ci się podobał, że moje porady, moja y, opowieść o codziennej pielęgnacji przyda Ci się, że zaczniesz stosować pielęgnację codzienną bez obaw o to, że rzęsy y, będą traciły na swojej trwałości. Jeżeli podobał Ci się ten film, jeżeli faktycznie coś Ci się z niego przydało, proszę daj lajka, zasubskrybuj mój kanał, zostaw komentarz, będzie mi super miło. Dziękuję.